Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na Zielonej Wyspie, na konferencji prasowej pani prezes Beaty Szydło, kandydatki Prawa i Sprawiedliwości na urząd premiera. Miała być Zielona Wyspa, obiecywał ją Donald Tusk osiem lat temu i trzeba było ją zbudować, żeby ta obietnica stała się faktem. Dopiero my musieliśmy to zrobić, żebyście Państwo mogli zobaczyć, jak niespełnione zostały obietnice Donalda Tuska. osiem lat temu słyszeliśmy wiele tych obietnic, że Polska będzie Zieloną Wyspą, że Polska będzie drugą Irlandią. Za mną, za nami, za mną i za panią prezes widzicie Państwo te obietnice. Słyszeliśmy, że Polacy będą wracać z emigracji, bo praca tu się będzie opłacać, nauczyciele, pielęgniarki będą dobrze zarabiać, że nie będzie kolejek do lekarzy. A po ośmiu latach każdy z, z Państwa może sobie powiedzieć, czy te obietnice zostały niespełnione, ale myślę, że najlepiej podsumuje je pani prezes Beata Szydło, nasza kandydatka na urząd premiera. Proszę bardzo, pani prezes.
Pamiętacie Państwo ten slogan Zielona Wyspa, użyty przez Donalda Tuska, który miał być symbolem doskonałego rządzenia Platformy Obywatelskiej i P S L. Wtedy, kiedy Donald Tusk mówił o Zielonej Wyspie, pokazywał mapę Europy, na której dwa kraje, Grecja i Polska, były zaznaczone na zielono i to miał być właśnie przykład dla doskonale rozwijających się krajów, które mimo kryzysu radzą sobie świetnie. Ale ta Zielona Wyspa nie przeszkadzała Donaldowi Tuskowi, aby podnosić podatki, aby podnosić obciążenia dla przedsiębiorców, podnieść wiek emerytalny, mimo że nie było kryzysu według retoryki Platformy Obywatelskiej. Polacy do, do, otrzymywali dodatkowe obciążenia, a Platforma cały czas snuła swoje opowieści o kolejnych obietnicach. Tych obietnic było przez te osiem lat, bo należy bardzo mocno podkreślać, że dzisiaj podsumowujemy osiem lat rządów Platformy Obywatelskiej i P S L. Przez te osiem lat złożono tyle tych obietnic, że gdybyśmy chcieli je wszystkie umieścić na naszej wyspie, musielibyśmy pewnie tutaj y, mieć lotniskowiec, żeby się zmieściła, pewnie i tego, i to nie byłoby wystarczająco na nim y, wystarczająco miejsca. Te obietnice były składane właściwie od tak sobie, bez żadnych zobowiązań i ich realizacji. Można powiedzieć, że każdy kolejny miesiąc, każdy kolejny rok to była kolejna obietnica. Platforma Prześcigała się już sama z sobą. Przypominamy sobie, kiedy Donald Tusk mówił w dwa tysiące jedenastym roku, że każdego, kto będzie w jego rządzie chciał podnieść podatki, on osobiście z tego rządu będzie wyrzucał. No musiałby sam siebie wyrzucić dwadzieścia jeden razy, bo dokładnie dwadzieścia jeden danin do, podwyższono w czasie rządów Platformy Obywatelskiej obywatelom, przedsiębiorcom, Polakom. I to jest rzeczywistość Platformy, to jest rzeczywistość P S L u. Kiedy rozpoczynali rządy, mieli wszystkie dane i wszystkie narzędzia ku temu, żeby rzeczywiście Polska mogła dobrze się rozwijać, żeby z tego wzrostu gospodarczego mogli korzystać wszyscy obywatele, a nie tylko wybrane grupy, żeby wreszcie można było świetnie wykorzystać ten czas. Przypomnę, że to był, przejmowali rządy wtedy, kiedy była bardzo dobra sytuacja gospodarcza, był wzrost gospodarczy, kiedy mieli większość, ogromne poparcie społeczne, mieli większość w parlamencie, mieli wreszcie prezydenta, który podpisywał wszystkie na ich życzenie, wszystkie ustawy. Przede wszystkim też mieli ogromne środki z Unii Europejskiej, ogromne środki finansowe. Co z tego pozostało? Pozostała właśnie ta wyspa, na której zamieściliśmy te obietnice. Symbolem tego czasu rządzenia, tych opowieści bez pokrycia, tych kolejnych składanych deklaracji, pudrowania rzeczywistości jest to, co dzieje się dzisiaj na Śląsku. Dzisiaj Państwo słyszycie o kolejnych obietnicach. Dzisiaj usłyszeliśmy kolejną obietnicę Platformy Obywatelskiej. Silna gospodarka, wyższe płace dla Polaków. Ta obietnica jest tyle warta, co te poprzednie. I jej miejsce jest tutaj, na tej wyspie.
Dziękuję Pani Prezydent.
Drodzy Państwo, proszę, proszę.
To już właśnie to. To ja tylko może dodam jeszcze, że już prawie trzy tysiące dni Platforma rządzi, nie rozliczyła się z obietnic niespełnionych, a składa kolejne. Może warto panom i paniom z Platformy przytoczyć słowa prezydenta Lincolna, który mówił, że można oszukiwać wielu ludzi jakiś czas, niektórych można oszukiwać cały czas, ale całego narodu nie można oszukiwać cały czas. Więc niech państwo z Platformy pamiętają, że nie można całego narodu oszukiwać cały czas. To jest właśnie kolejna obietnica, którą kładziemy do tych, które są niespełnione, dlatego że jest niewiarygodna.
Szanowni Państwo, miała być Zielona Wyspa, miała być druga Irlandia. Ja powiem dzisiaj Polakom tak. Nie wierzcie w te kolejne obietnice. Nie wierzcie w to, o czym mówią politycy Platformy.
Przecież przekonywali, że nie będzie podnoszenia podatków, a podnosili podatki. Mówili, że nie będzie podwyższenia wieku emerytalnego, a podwyższyli wiek emerytalny. Wszystkim nam obiecywali rzeczy, których nie spełnili i które pozostają tylko pustymi obietnicami. Ja nie będę Państwu obiecywać ani Zielonych Wysp, ani drugiej Irlandii. Nie będę składać tych obietnic, nie będę prześcigać się w obietnicach, tak jak robi to Platforma Obywatelska. Ale mogę jedno Państwu zadeklarować, że będę ciężko pracować, my wszyscy, żeby Polska dobrze wykorzystała ten nadchodzący czas i żebyśmy wszyscy mogli korzystać z rozwoju naszego państwa. Będziemy ciężko pracować, żeby państwo działało sprawnie, żeby obywatele byli słuchani, żeby Polacy więcej zarabiali, było więcej miejsc pracy, żebyśmy wszyscy mogli żyć godnie i wszyscy byli szanowani w naszej ojczyźnie. Praca, a nie obietnice.
Dziękuję pani prezes. Teraz mamy czas na pytania od państwa. Proszę bardzo. Tam powinien być chyba mikrofon, ja stąd za bardzo nie widzę, ale proszę bardzo.
Jest. Dobrze. Grzegorz Ptaszek, Fakty T V N. Pani prezes, ja chciałem zapytać, kto według was, według pani po wyborach może być dla was potencjalnym najlepszym koalicjantem? I drugie pytanie, czy nie obawia się pani, że po wygranych przez was wyborach będzie tak, że będzie koalicja wszystkich przeciwko wam?
W tej chwili trwa kampania wyborcza i ja powiedziałam przed chwilą, że praca, praca, jeszcze raz praca. I to jest ta praca, którą my deklarujemy Polakom i po wyborach, ale my również w kampanii wyborczej zdajemy sobie z tego sprawę, że przed nami jest ciężka praca i ta ostatnia prosta od nas wszystkich będzie wymagała ogromnego zaangażowania. Idziemy po zwycięstwo, chcemy zwyciężyć tak, żeby rządzić samodzielnie i to jest nasz cel.
Czyli rozumiem, że jedyną, jedynym sposobem jest to, żebyście rządzili samodzielnie, tak?
Panie redaktorze, dzisiaj mówienie o tym, kto znajdzie się w Sejmie w przyszłej kadencji, jest rzeczą dosyć mocno ryzykowną, bo jak widać ta konstelacja ugrupowań politycznych, które według sondaży, a sondaże też mają swoją specyfikę, ja przypomnę, że w sondażach przed wyborami prezydenckimi zdecydowanym liderem był Bronisław Komorowski, a prezydentem został Andrzej Duda, więc opieranie się na sondażach jest dzisiaj rzeczą dość mocno ryzykowną. Natomiast zmiana tych, wśród tych mniejszych ugrupowań i ich poparcie no jest tak duże, że dzisiaj myślę, mówienie o tym jest bezsensowne i też w mojej ocenie mało istotne, bo dzisiaj trzeba rozmawiać o tym, co jest dla Polaków najistotniejsze. Chaos na Śląsku, chaos w górnictwie, nierozwiązane problemy rolników, rzeczy, które dotykają codziennie miliony Polaków. To jest temat, o którym dzisiaj powinni rozmawiać politycy.
Znaczy, tematy oczywiście są bardzo ważne, tylko te wybory są już bardzo niedługo, więc chyba musicie mieć jakieś wstępne scenariusze. Do kogo wam jest bliżej?
Zaczekajmy po wyborach. dwudziestego szóstego będziemy wiedzieli, kto będzie w parlamencie i wtedy będziemy wiedzieli, jakie są możliwości.
Proszę bardzo, pani redaktor Arleta Zalewska, proszę bardzo.
Arleta Zalewska, T V N dwadzieścia cztery. Pani prezes, wczoraj mm, premier Ewa Kopacz wielokrotnie powtórzyła, że to był rok spełnionych obietnic, a opozycja potrafi tylko narzekać i że Ewa Kopacz zapraszała was do współpracy, a to wy tej ręki nie podjęliście. No właśnie, czy nie podjęliście ręki współpracy i dlaczego?
No, pani redaktor, my zaprosimy Państwa za chwilę po konferencji, będziecie mogli tutaj zobaczyć te spełnione obietnice Ewy Kopacz i myślę, że ten komentarz wystarczy. Tutaj jest czarno na białym napisane wszystko, jak te obietnice były deklarane i co z nich pozostało. Dzisiaj odpowiedzialność za Polskę, za sprawy w Polsce biorą, bierze Platforma Obywatelska, P S L, Ewa Kopacz. Niech nie udaje, że to jest tylko odpowiedzialność za rok rządów, to jest odpowiedzialność tych ugru-, tego ugrupowania za osiem lat tego, co działo się w Polsce. Więc Ewa Kopacz niech dzisiaj nie próbuje znajdować tych wszystkich, którzy mieliby ją zastąpić na stanowisku premiera, chyba że nie jest w stanie już rządzić polskim państwem i to, że zamieniła rząd w sztab wyborczy Platformy Obywatelskiej, no pozbawiło ją już wszelkich możliwości działania jako szef rządu. To jest, ale to ona bierze dzisiaj odpowiedzialność za to, co dzieje się w Polsce.
Jeszcze drugie pytanie. Toczy się w Polsce dyskusja o drożdżówkach. Chciałam zapytać panią prezes, jaki ma stosunek do drożdżówek w szkołach?
Ta dyskusja o drożdżówkach jest symbolicznym właśnie kwintesencją pokazania tego, w jaki sposób rząda, rządzi Platforma. Sama generuje problemy, które potem rozwiązuje bohatersko przez swoich ministrów. To jest taki problem, ponieważ problem został wygenerowany przez rząd Platformy. Dzisiaj Platforma mówi, że problem rozwiązuje. To samo dotyczyło chociażby spraw związanych z przekazaniem środków, zabraniem pieniędzy, które, przypomnę, były przeznaczone na repatriantów z rezerwy celowej. Gdyby nie Prawo i Sprawiedliwość, gdybyśmy nie zrobili w tej sprawie, nie podnieśli tej sprawy, to pewnie by tak pozostało, ale na następny dzień zaraz szybko te pieniądze przywrócono. No więc to, to są specjaliści od stwarzania problemów, które potem sami bohatersko rozwiązują.
Pozwoli pani redaktor, że jeszcze raz odwołam się do cytatu, tym razem do już też nieżyjącego świętej pamięci Stefana Kisielewskiego, który o socjalizmie mówił, że to jest ustrój, który stwarza problemy nieznane w innych ustrojach, żeby potem je bohatersko rozwiązywać. Także to jest właśnie, dzisiaj mamy to tak z Platformą, że najpierw stwarzają jakieś sytuacje, które potem bohatersko, tak jak pani prezes mówiła, rozwiązują i chwalą się tym, że jest sukces. Ale państwo widzicie, kto najpierw te problemy stworzył. Proszę bardzo, następne pytanie.
Dzień dobry, Katarzyna Pawlina, Telewizja Polska, oddział w Łodzi. Pani prezes, chciałam zapytać o słowa Antoniego Macierewicza dotyczące przetargu, który wygrały Karakale. Zdaniem posła Macierewicza ten przetarg był niedobry i będzie unieważniony. Czy to jest stanowisko tylko i wyłącznie Antoniego Macierewicza, czy też innych członków Prawa i Sprawiedliwości?
To jest wywiad pana posła Antoniego Macierewicza.
Następne pytanie, proszę.
Agnieszka Grzelak, Polska Agencja Prasowa. W dzisiejszym wywiadzie radiowym pani minister Kluź-Rostkowska wspomniała o istnieniu projektu, który powstał, projektu ustawy, który powstał w marcu dwa tysiące szóstego roku. Dotyczył on między innymi wysłania sześciolatków do szkół. To był oczywiście projekt, który przygotowany był przez ministra edukacji PiS, rządów, zarządów PiS. Chciałabym zapytać, czy faktycznie istniał taki projekt i jeśli tak, no to jak tłumaczyć obecne stanowisko PiS w tej sprawie?
Pani minister Kluzik-Rostowska mniej więcej tak samo jak z drożdżówkami świetnie próbuje sobie radzić z programem Prawa i Sprawiedliwości sprzed dziewięciu lat. Przed, sprzed to blisko dziewięciu lat. Szanowni Państwo, myśmy nigdy nie ukrywali, że jesteśmy za tym, żeby to rodzice decydowali. Taki jest nasz program i był zawsze, żeby to rodzice podejmowali decyzje co do losu przyszłości ich dzieci. To rodzice najlepiej wiedzą, jakie są możliwości ich dzieci, czy dzieci powinny pójść do szkoły w wieku lat sześciu, czy powinny też rozpoczynać na, naukę w wieku lat siedmiu. Rodzice nie zgadzają się na to, żeby wiek szkolny, obowiązkowy wiek szkolny był od lat sześciu, to co w tej chwili wprowadziła Platforma Obywatelska, nie przygotowując ani szkół, ani nie konsultując tego rodzicami, z rodzicami, ani nie słuchając ekspertów. Ja przypomnę Państwu, że przecież był w parlamencie obywatelski projekt ustawy o tym, żeby dzieci sześcioletnie nie były, nie miały obowiązkowego wieku szkolnego. Został wyrzucony do kosza bez dyskusji. Nie chciano o tym kompletnie w ogóle rozmawiać. Natomiast myśmy przygotowali, przychyliliśmy się do, w tej chwili do postulatów rodziców i chcemy, żeby był obowiązkowy wiek szkolny od lat siedmiu. Natomiast jeżeli rodzice będą mieli taką, takie oczekiwania czy przekonanie, że to jest dobre dla ich dziecka, będą mogli dziecko wcześniej posłać do szkoły.
Dzień dobry, Samuel Pereira, Gazeta Polska Codziennie.
Kolejne pytanie, proszę bardzo.
Na konwencji programowej pani prezes wskazywała na wyciekające pieniądze z budżetu jako te środki, które też mogłyby pokryć część obietnic wyborczych. Z kolei raport Komisji Europejskiej mówi, że zagraniczne koncerny wykorzystują, jeśli można takiego słowa użyć, Polskę na czterdzieści sześć miliardów złotych rocznie przy podatku C I T i pięćdziesiąt miliardów przy V A T. Moje pytanie, czy czuje Pani satysfakcję z potwierdzenia takiej tezy i czy, w jaki sposób też Prawo i Sprawiedliwość planuje właśnie wrócić do, do, do bardziej skutecznego odzyskiwania tego, tych podatków?
Myśmy przygotowali dwa projekty ustaw, które mają właśnie skończyć wreszcie z tym procederem, który w Polsce od wielu, wielu lat jest prowadzony i póki co Platforma nie potrafiła sobie z tym poradzić, mimo że zapowiadano, to również była jedna z tych obietnic, które składano i cały czas mówiono, że, że wreszcie doprowadzą do tego, że uszczelnią system, że pieniądze nie będą z Polski wyprowadzane i będą trafiały zgodnie z przepisami do polskiego budżetu. Przygotowaliśmy dwa projekty ustaw. Jeden to jest zmiana ustawy o podatku V A T, a drugi to jest ustawa, która ma właśnie zapobiec tej patologii wyprowadzania pieniędzy z Polski, czyli opodatkowania transakcji. Te projekty ustaw są gotowe, one są w tym pakiecie, które ja przedstawiłam na konwencji w Warszawie. My tylko dobrze potrafimy zrealizować te zapowiedzi, które składamy. Proszę Państwa, to, że potwierdzają eksperci, i to nie są tylko eksperci, którzy z nami współpracują, ale tak jak pan redaktor cytuje, to są eksperci niezależni. To są również przecież potwierdzenia z Najwyższej Izby Kontroli. Co roku przy pracach nad budżetem i wykonaniem budżetu państwa Najwyższa Izba Kontroli wskazuje, jakie są w związku z tymi nieszczelnościami i problemem systemu podatkowego, jakie są uszczuplenia dla budżetu. Nic przez osiem lat Platforma w tym zakresie nie zrobiła, a wręcz bym mogła powiedzieć, że te wszystkie działania, które podejmowali, nie tylko, że nie uszczelniły systemu, ale ten problem narastał. Co widać również po wskaźnikach, bo też pojawiają się przecież takie informacje i też takie opinie ekspertów były przygotowywane, przygotowywane, że to jest dużo wyższa kwota niż te pięćdziesiąt miliardów. Więc ja nie tyle czuję satysfakcję z tego powodu, co deklaruję Państwu, że my z tym wreszcie skończymy i doprowadzimy do tego, żeby te pieniądze, które mają trafiać do budżetu, trafiały. I trzeba wprowadzić takie prawo, które jest jasne, przejrzyste, chroni tych, którzy mają, płacą uczciwie podatki i egzekwuje od tych, którzy próbują unikać płacenia udatków, podatków, to, co się państwu należy.
Jeszcze, jeszcze jeśli mogę, nie, prosić o odniesienie się do dwóch kwestii. Pierwsza to postępowanie prokuratury w związku z zaginięciem obrazów, rzeźby i japońskiej miniwieży z kancelarii prezydenta za kadencji Bronisława Komorowskiego. I drugie, trwa, jak co kampanię, debata o debacie, a dwadzieścia trzy dni zostały do wyborów. Czy pani widzi możliwość konkretnego już rozwiązania tej kwestii i wyznaczenia może jakiejś daty, formy tej debaty? Dziękuję.
Jeżeli chodzi o pierwszą sprawę, no to nie chce mi się wierzyć, że z Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej mogły zostać skradzione przedmioty. Prokuratura, mam nadzieję, sprawę wyjaśni. Jeżeli by potwierdziło się, że te, te przedmioty zostały z rozmysłem wyniesione z kancelarii, czy zostały skradzione, to byłaby dla mnie rzecz niebywała. Ale zaczekajmy w tej chwili na to postępowanie prokuratury i wyjaśnienie prokuratury. Debata, zostały, zostaliśmy zaproszeni, mój sztab został zaproszony do debaty przez jedną ze stacji telewizyjnych, jest wyznaczona konkretna data tej debaty. Myśmy wyrazili zgodę, czekamy teraz na odpowiedź sztabu Platformy Obywatelskiej. Na razie nie mamy, nie ma potwierdzenia, że pani Kopacz chce do debaty stanąć.
Panie redaktorze, jak słyszę, że zginęła japońska miniwieża, to mam takie wrażenie, że pan prezydent jego zaplecze bardzo długo będzie pamiętać wszystko to, co związane z Japonią. I to chyba im się będzie jakoś <laughs> odbijało czkawką przez wiele lat, bo chyba nie najlepiej będzie się ten kraj kojarzył. Ale proszę bardzo.
Jeszcze tylko co do tej debaty, czy to chodzi o zaproszenie ze stacji T V N?
Tak, myśmy dostali zaproszenie ze stacji T V N, dostaliśmy z konkretną datą, zgodziliśmy się. Takie samo zaproszenie zostało skierowane do Platformy Obywatelskiej. Oni na razie nie odpowiedzieli.
Jeszcze są pytania? Tak, proszę bardzo, panie.
Dzień dobry, Jan Derengowski, Polsat News. Pani prezes, chciałem zapytać, czy ta Zielona Wyspa została wybudowana specjalnie na tę okazję i ile kosztowała budowa Zielonej Wyspy?
Panie redaktorze, na pewno mniej niż obietnice niespełnione i koszty rządów Platformy Obywatelskiej przez osiem lat i to, ile straciliśmy przez rządy Platformy i P S L. To jest symbol, ale dzisiaj trzeba bardzo mocno podkreślać, to jest osiem lat zmarnowanych szans, które mogły być dobrze wykorzystane, gdybyśmy, gdyby Polska była dobrze rządzona i gdyby rzeczywiście Platforma koncentrowała się na, na tym, żeby z rozwoju gospodarczego naszego państwa mogli korzystać wszyscy obywatele, a nie tylko wąskie grupy.
Chciałem jeszcze zapytać, pan prezes Jarosław Kaczyński powiedział, że jeżeli pani będzie dobrym premierem, to będzie pani sprawowała swój urząd przez cztery lata. Chciałem zapytać, czy jeżeli ewentualnie zostanie pani premierem, to czy będzie pani konsultowała swoje działania z Jarosławem Kaczyńskim?
Panie redaktorze, zanim pani prezes odpowie, to może ja dwa zdania, bo już te pytania padało w ostatnich dniach kilka razy. Ja sobie pomyślałem tak, że znowu powołam się na innego klasyka, tylko już żyjącego ponad dwa tysiące lat temu. Był taki pan Katon Starszy się nazywał. I on zawsze swoje <clears throat> wystąpienie w Senacie kończył takim stwierdzeniem: Kartaginę trzeba zniszczyć. Więc ja obiecuję teraz panu, że każdą konferencję prasową będę zaczynał, przedstawiając panią prezes, pani prezes Beata Szydło, wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości, kandydatka na urząd premiera na pełną kadencję, na cztery lata, a jak wyborcy pozwolą, to na drugie lata. Także jeśli, jeśli Cato Starszy przepowiedział zniszczenie Kartaginy i to się spełniło, to mam nadzieję, że też moja ta zapowiedź się spełni. Ale może jeszcze pani prezes.
A ja dodam, żeby proszę się nie martwić o Beatę Szydło. Beata Szydło sobie poradzi, natomiast dzisiaj musimy zacząć martwić się o Polskę i sprawy, które w Polsce trzeba rozwiązywać. My mamy plan działania, program działania. Jeżeli nam obywatele Polacy zaufają, to stworzymy rząd, dobry rząd, który będzie dobrze rządził i będziemy na pewno pracować, pracować i pracować, a nie obiecywać.
Są jeszcze jakieś pytania?
E, proszę. Jan Puhl, Der Spiegel.
Proszę bardzo.
Proszę pani, tam jest pisane, że osiem lat polityki zagranicznej Platformy wprowadzili do kompromitacji Polski na arenie międzynarodowej. Proszę tłumaczyć, na czym polega według pani ta kompromitacja?
Panie redaktorze, będzie pan miał też okazję zobaczyć tutaj ten opis wydarzeń. Może poproszę pana Krzysztofa, żeby przedstawił.
Krzesło, miecz samurajski, krzesło.
Uważamy, że polityka zagraniczna przez ostatnie osiem lat prowadzona przez Platformę i P S L nie spełniała oczekiwań Polaków i przede wszystkim nie dała nam szansy jako państwu budowania swojej mocnej pozycji na arenie międzynarodowej w Unii Europejskiej.
Nie będę wskakiwał.
Uważamy, że Polska ma potencjał ku temu, żeby budować swoją pozycję lidera Europy, regionu, naszego regionu, ale też żeby być na takich samych warunkach traktowania w Unii Europejskiej jak silne kraje Unii Europejskiej. Chcemy konkurować polską gospodarką, chcemy, żeby polski rząd, polskie władze dbały o interesy polskich przedsiębiorców, polskich rolników na takich samych zasadach, jak czynią to inne kraje Unii Europejskiej. Ja myślę, że najlepszym przykładem państwa, który potrafi zadbać o interesy swojego narodu, swojej gospodarki, są właśnie Niemcy.
Dziękuję Państwu za udział w konferencji pani prezes Beaty Szydło, kandydatki Prawa i Sprawiedliwości na urząd premiera na całą kadencję na cztery lata. Dziękuję Państwu za nami.
Dziękujemy, zapraszamy na Zieloną Wyspę.
A proszę też się nie bać o koszta zbudowania tej zielonej wyspy. To jest trochę desek, trochę gwoździ, trochę tej zielonej trawy, to naprawdę nie, nie są miliony. A tutaj Państwo jeszcze raz mogą obserwować e, niespełnione obietnice, osiem lat rządów, prawie trzy tysiące dni e, i kolejne obietnice, które też pewnie nie będą spełnione. Dziękuję bardzo.